Witam serdecznie. Dzisiaj kilka słów o fotowoltaice, bo ja zapomniałem, że mam fotowoltaikę na dachu, nie? A przecież kiedyś sam ją montowałem. Tutaj pewnie tam wrzucę Wam takie zdjęcie, żebyście zobaczyli, jak się to robiło. Ale to mniejsza z tym. Dzisiaj taki film o tym, jak często pod różnymi artykułami albo pod filmami o fotowoltaice jest wiele komentarzy negatywnych, czyli złodzieje takiego typu, nie? Złodzieje, oszuści, yy, okradają nas, yy, i tak dalej i tak dalej. I tu od razu na początku trzeba też przyznać, że faktycznie w tej chwili fotowoltaika jest yy, dużo, dużo mniej opłacalna niż była w starym systemie. No to każdy już chyba o tym wie, nie? Ale skąd się biorą takie komentarze, zastanawiałem się, kto je pisze. No i myślę, że to są osoby sfrustrowane tym, że założyły ją. Często te osoby nawet nie mają fotowoltaiki, ale że założyły taką fotowoltaikę e, za namową osób, które ją sprzedają, że miało być tak super, wspaniale i cudownie, a tym bardziej, że sąsiad ma prawie w starym systemie prąd za darmo, więc ja sobie też założyłem i to się totalnie okazuje nie opłaca, bo jak płaciłem rachunki, to muszę dalej płacić, czasami nawet w takiej samej wysokości. Oczywiście są przypadki, gdzie tam coś źle jest podłączone albo e, jakaś inna sytuacja i jeszcze wyższe się płaci niż się płaciło, ale to są po prostu pojedyncze przypadki, ale się zdarzają takie. A dlaczego mówię Wam, że na przykład możecie założyć fotowoltaikę i się okaże, że będziecie płacili takie same dalej rachunki w tym nowym systemie? Ano Wam powiem już, albo spróbuję przynajmniej troszeczkę wytłumaczyć. A więc tak, jak się zakłada fotowoltaikę, to zawsze wzrasta zużycie. Co by kto tam nie mówił, pewnie może o kilku osób na, na sto to nie, ale u większości zawsze wzrasta. Ze względu na to, że no przecież macie swoje, swój prąd, swoją energię, więc trzeba dorzucić coś tam, na przykład klimatyzator, albo na przykład jeszcze lepiej suszarkę do ubrań, czyli tutaj po niemiecku to będzie trocker, a po polsku to chyba suszarka się nazywa, nie? Czyli jak opierzecie coś, to potem sobie suszycie w suszarce. To jest, powiem Wam szczerze, wielki złodziej prądu.
I teraz yy, macie już fotowoltaikę, prąd miał być prawie za darmo, bo tak wam mówili przedstawiciele handlowi, którzy obiecali wam cuda wianki. Nie oszukujmy się, ja wam zaraz powiem na szybko przykład mojego znajomego sąsiada, niedaleko mnie mieszka. <clears throat> Jak to prawie już miał nic nie płacić za energię i w ogóle fotowoltajka miała być bardzo tania, aż ja mu powiedziałem, że ty, no to chłopie, nie, oga-, nie, nie czekaj, tylko zakładaj. Ale powiem wam zaraz, co tam potem wyszło, jak to się mówi, szydło z worka. No i z tą fotowoltaiką to ogólnie jest tak, że właśnie jak ją założycie, to wzrasta wam zużycie. Jak traficie w moment podwyżek, a wiemy, że ceny były mrożone do tej pory, teraz one są coraz wyższe, ostatnio o dwadzieścia parę procent, czyli jakby cała autokonsumpcja, która mając swoją fotowoltaikę, idzie na tą podwyżkę już energii i może się okazać, że wcale jak gdyby nic nie zaoszczędzicie, bo będziecie płacili powiedzmy sto złotych płaciliście i znowu dalej będziecie płacili sto złotych, więc jak to możliwe, jaki to był sens? A wiele osób nie zastanowi się nawet przez chwilę, że gdyby nie założyło tego do-, dodatkowego urządzenia, nie byłoby akurat podwyżki energii, no to płaciłyby dużo mniej wtedy, tak? Ale że założyły to urządzenie, że była podwyżka, no to teraz bez fotowoltaiki zamiast sto złotych miesięcznie płaciliby sto pięćdziesiąt albo i dwieście, tak? To trzeba po prostu zdawać sobie z tego sprawę, że tak czasami jest. Ale wiele osób tego albo nie rozumie, albo nie chce zrozumieć, albo ulega jakiejś takiej propagandzie, nie wiem jak to nazwać, i uważa, że fotowoltaika totalnie się nie opłaca, bo przedstawiciel handlowy, który sprzedawał, wcisnął nam tą fotowoltaikę, przecież obiecał, że my będziemy płacili teraz tylko grosze, bo mamy przecież swój prąd, prawda? No nie, ale to niestety tak nie działa. Pamiętajcie, że każdy przed podjęciem decyzji powinien, jeżeli już tam przedstawiciel jakiś przyjechał, no, bo to jest najgorszy wybór, jaki, w ogóle najgorszy wybór, jeżeli ktoś do was dzwoni, wy umawiacie się z jakimś przedstawicielem i on wam wciska potem to, żebyście to zamontowali albo kupili. To nikomu tego nie polecam, bo to są najczęściej duże ogólnopolskie firmy, które żerują na nie naiwności ludzi, no bo ludzie chcą jak gdyby lepiej, tak, dla siebie, taniej, żeby im było, ale przedstawiciel, który jest dobry, a zaraz wam powiem tutaj właśnie ten przypadek, o którym wspomniałem na początku, to wciśnie wam tak kit, że będziecie myśleli, że złapaliście, jak się mówi to, kota za ogon, czy jakoś tak, nie?
Słuchajcie, z miesiąc temu, może z dwa miesiące temu, yy, dzwoni do mnie kolega, mówi, ty, umówiłem się z gościem od fotowoltaiki, yy, no i chyba będę zakładał, nie? Ja mówię, dobra, jaka tam cena, jak ten, nie? A on mówi, że słuchaj, no trzydzieści tysięcy za dziesięć kilowatów pika fotowoltaikę i do tego magazyn dziesięć kilowatów H, tak? Czyli dziesięć kilowatogodzin. No faktycznie osiem, bo nie rozładowujemy nigdy go do końca, więc, ale mniejsza z tym. Mówię, ty, dziesięć kilowatów pika i z magazynem za trzydzieści tysięcy to bierz, się nie, się nie oglądaj, tylko bierz, nie? Ale tak gadamy i mówię, ty słuchaj, ale czemu on ci powiedział, żeby dziesięć kilowatów pika, jak ty, z tego co ja wiem, to ty masz tam dwa i pół czy trzy tysiące niecałe zużycia energii, więc po co ci taka duża instalacja? A on mówi, no bo ten przedstawiciel mówi, że słuchajcie, słuchaj, słuchajcie, no, z żoną było, to mówił do nich słuchajcie, ale ja mówię już jak jest, jak ja to powinienem powiedzieć, a więc słuchaj, mówi, bo na pewno wcześniej czy później będziesz zakładał pompę, więc od razu lepiej założyć większą fotowoltaikę o większej mocy, no i potem nie będziesz musiał już przebudowywać, rozbudowywać, będziesz miał z głowy to załatwione, a jak masz większą fotowoltaikę, to rachunki będziesz płacił groszowe, tak? Bo dopóki nie założysz pompy, bo kolega ma peleciak, gdzie ja mu mówiłem, że na dzień dzisiejszy mając peleciak, bez sensu jest zakładać fotowoltaikę wcześniej. No i mówię, ty, no ale ogólnie suma sumarycznie za trzydzieści tysięcy, no to nie ma co się oglądać, tylko montuj, nie? Dopłaty dostaniesz do magazynu, tam zależy ile tam by wychodziło, do paneli. A on mówi, że nie, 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 dzidek, nie, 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 to, to nie tak. To trzydzieści tysięcy to będzie mnie kosztowało po odjęciu dwudziestu siedmiu tysięcy dotacji. Nawet potem się okazało, że trzydzieści trzy tysiące miało go kosztować, plus tam dwadzieścia siedem, cała instalacja ogólnie okazuje się, że miała kosztować sześćdziesiąt tysięcy, dwadzieścia siedem tysięcy maksymalnie policzyli, odjęli już dotację i jeszcze trzy tysiące odjęli mu w uldze termomodernizacji, czyli z podatków w tą ulgę, żeby sumarycznie, bo nie ma dużych dochodów, że sumarycznie by go kosztowało to trzydzieści tysięcy. I on sobie, słuchając tego przedstawiciela, nabrał przekonania, że za trzydzieści tysięcy to jest super deal. I teraz sobie pomyślcie, ja mu powiedziałem, czekaj, czekaj, jak tak to nie, to weź, odpuść to sobie, chłopie, ile płacisz rachunku teraz? dwieście pięćdziesiąt złotych miesięcznie. No, czyli zejdziesz z rachunków o połowę. Ale on mówił przecież, że nie, że grosze będę płacił, tylko tam opłaty stałe. Ja mówię nie, ze względu na to, że z energii, którą wyprodukujesz, z tej kasy, którą będziesz miał tam w wirtualnej magazynie, możesz opłacić tylko za energię, czyli maksymalnie przy naprawdę dużym autokonsumpcji z magazynem można czterdzieści, może nawet pięćdziesiąt procent, jak będziesz się pilnował, ten, czyli o pięćdziesiąt Max pewnie obniżysz rachunki. Czyli z dwustu pięćdziesięciu złotych, zakładając, że dalej będziesz miał poleciaka, bo nie masz jakby zwiększonego zużycia w zimę, będziesz płacił co miesiąc sto dwadzieścia pięć złotych, tak? Zakładając, że jeszcze podwyżki w międzyczasie nie będzie, bo możliwe, że od stycznia będzie, a możliwe, że nie, bo, bo wybory są, więc możliwe, że trochę to przetrzymają jeszcze, nie? Tak na marginesie już. No i mówię, to oszczędzasz sto dwadzieścia pięć złotych na rachunku miesięcznie, czyli rocznie gdzieś tysiąc pięćset złotych. No to chłopie, to, to ty zastanów się, ile lat będzie ci to się zwracała ta fotowoltajka, którą masz za trzydzieści tysięcy kupioną. No bo niby tam wszystkie te dotacje, te dotacje to też wiadomo kiedy, nie wiadomo kiedy one przyjdą, kiedy będą, kiedy załatwią i no kiedy je zobaczycie w końcu też na swoim koncie już jak gdyby w banku, nie? No i taka historia, rozumiecie? trzydzieści lat, przepraszam, dwadzieścia, bo tysiąc pięćset złotych przy koszcie takiej fotowoltaiki trzydziestu tysięcy złotych to jest i przy tak małym zużyciu jak u niego, to jest dosłownie dwadzieścia lat zwrotu. I słuchajcie, wam powiem, że ten człowiek nie jest wcale jakiś niekumaty, nierozsądny, ten dał przekonać się dla przedstawiciela, że to jest super wspaniałe rozwiązanie. No tam troszeczkę może by jeszcze zaoszczędził więcej, bo na koniec po roku miałby dużą nadwyżkę, to może z dwieście złotych, może z pięćset złotych, nie wiem, czy z trzysta, bo te trzydzieści procent by mu tam wypłacili, nie? To ch-, nie wiem, czy to będą wypłacali, czy będzie to tam, e, na rachunku leżało na następny rok, powiedzmy, to już mniejsza z tym. Ale to są śmieszne zyski, jak gdyby, śmieszne oszczędności, bo to trzeba nazywać oszczędnościami, przy tak wysokiej cenie montażu. A widzicie, jak robi profesjonalny, dobry przedstawiciel sieczkę, e, w głowie i tak czasami się niestety dzieje, a później jest płacz i narzekanie na różnych forach, czy też pod artykułami różnymi na jakichś portalach, czy też pod filmami na YouTube, że fotowoltaika to jeden wielki badziew, dziadostwo i tak dalej. i tak dalej. Ja Wam jeszcze teraz tylko na koniec też powiem, że ja dzisiaj, gdybym nie miał fotowoltaiki na starych zasadach, nie miałbym w ogóle, to też bym fotowoltaikę założył. Też własnymi rękoma, bo to na dzisiaj jest jedna z lepszych inwestycji. Oczywiście firmą, jak montujecie, to trzeba szukać firmy przede wszystkim tańszej, a poza tym yy, najlepiej, bo to najczęściej wygląda tak, że robią Wam tam wycenę, przykładowo na trzydzieści tysięcy, no i albo się godzicie, albo nie.
Wtedy najlepiej, jako że te firmy nie mają wcale tak dużo teraz roboty, możecie zawsze zaproponować swoją cenę. Nie, że to jest za drogo, że za dwadzieścia pięć na przykład, to możecie, to możecie się zgodzić na taką cenę, powyżej to nie. I powiem Wam, że często możecie właśnie dostać, może nie te pięć tysięcy, nie z trzydziestu na dwadzieścia pięć, ale z trzydziestu na dwadzieścia siedem czy osiem tysięcy. Można się utargować. I nie, nie martwcie się o te firmy, że one nie zarobią, bo one zarabiają naprawdę super kasę na montażach. Czyli tutaj, przy tym przykładzie, gdzie mówiłem, materiał by kosztował trzydzieści trzy tysiące, bo to na gotowcu takim, na Pylontechu, na tym magazynie energii dziesięć, tam dziesięć i pół kilowatogodziny pojemności dokładnie chyba ma. I on kosztuje dwadzieścia tysięcy, najdroższa z tego sprawa. Co najciekawsze, wiecie, w kalkulacji wyszło ten magazyn z montażem trzydzieści cztery tysiące. A wiecie dlaczego trzydzieści cztery tysiące? Bo mm, siedemnaście tysięcy jest dopłaty do magazynu, a może być pięćdziesiąt procent kosztów, więc jakby na przykład zrobili dwadzieścia pięć z montażem, no to by mogli dostać tylko dwanaście i pół, więc dlatego jest trzydzieści cztery tysiące. A wiecie, że ten magazyn jest jak gdyby plugin, czyli pyk, włączacie, wyłączacie, szybko złączki, podłączacie, pięć minut, dziesięć minut czy dwadzieścia minut roboty. I prawie piętnaście, czternaście tysięcy za sam montaż. Ja rozumiem, że jeszcze instalatorzy pewnie taki, taki magazyn Pylontecha dziesięć i pół kawupika by kupili jeszcze taniej, albo złożyli go z trzech takich innych oddzielnych, troszkę też tej firmy, ale, ale troszkę inaczej i by wyszedł piętnaście tysięcy w zakupie, bo ja sprawdziłem sobie na Allegro wcześniej jakoś tam i on kosztuje w ogóle osiemnaście, ja mówię dwadzieścia, ale on kosztuje osiemnaście tysięcy. Kosztował trochę drożej, ale już ceny zaczynają spadać magazynów, tak jak widzicie. Zresztą słuchajcie, magazyn dziesięć kawupika samemu robiąc, to można za pięć tysięcy spokojnie zrobić. No fakt, że wtedy nie każda hybryda, czyli nie każdy falownik Wam taki samoróbkę pociągnie. Czyli są falowniki, które współpracują, te hybrydowe, które współpracują z pewną grupą jakichś tam właśnie takich gotowców, magazynów gotowców i one najczęściej, bardzo często nie działają z takimi samoróbkami. I wtedy trzeba zmieniać znowu falownik, jeżeli chcemy zrobić sami. Ale montując samemu, biorąc to wszystko pod uwagę i wiedząc, jak to ma być mniej więcej zbudowane, a w dzisiejszych czasach naprawdę nie jest to problem. Jak jest to uważacie, że problem, to pójdźcie do sąsiada, zobaczcie, jak to wygląda, a jest to śmiesznie proste wszystko. E, oczywiście jakaś prosta instalacja, nie tam poprzebudowywana, porozbudowywana, nie, taka najprostsza instalacja, czyli e, falownik, panele na dachu i magazyn. To nie jest nic naprawdę trudnego. Każdy mógłby to ogarnąć. No wiadomo, że niektórym się nie chce, niektórzy mówią, że nie mają pojęcia. E, no, na takich podobnych zasadach to działa, tak? A ja mam kasę, mam, wolę sobie jechać gdzieś tam na wczasy, a tutaj zapłacę i niech zrobią. No tak działa świat, wiadomo, że, że zawsze można zrobić samemu, a często robi się firmami. No i tutaj Miałem coś Wam jeszcze na koniec dodać, ale mm, już pewnie nie dodam, bo się rozgadałem znowu i zmieniłem temat, a tam widzę e, daleko przed sobą wieżę, na której jest zegar. Wy pewnie nie zobaczycie z takiej odległości, a zaraz Wam pokażę. I tam widzę, która jest godzina i trzeba wracać do pracy. Także co? Trzymajcie się i pozdrowioneczka.